Cześć. Witaj w kolejnym odcinku podcastu Packrafting i Bikerafting, tam gdzie kończy się ląd. Po ostatnich odcinkach technicznych chciałbym dzisiaj poruszyć nieco luźniejszy temat, a mianowicie porozmawiać o kolorach packraftów. Jednak wcześniej chciałbym powiedzieć Ci krótką historię. Od kiedy zacząłem pływać na kajakach, a później na packraftach, od wtedy też zawsze zachwycałem się zimorodkami. Ich niebiesko-turkusowe ubarwienie przyciąga też wielu fotografów, a przeciętna osoba, która nie pływa na packrafcie lub kajaku, może nie spotkać tego ptaka nawet przez całe życie. Kolorowe zimorodki wyglądają tak egzotycznie, że dzieci potrafią pomylić je z papugami i niektórym trudno wręcz uwierzyć, że taki ptak żyje w Polsce. Kiedy zaczynasz pływać packraftem i zachowujesz ciszę na czystych rzekach, bo takie rzeki lubią zimorodki, możesz je spotkać nawet kilka razy podczas jednego spływu. Są to zwierzęta terytorialne, które bytują na około 3-kilometrowym odcinku rzeki. O bytowaniu zimorodków w danym miejscu dowiesz się również z norek w kształcie gruszki, które najczęściej występują w skarpach przy rzece. Zimorodki jako drapieżniki mają wyjątkowo dobry wzrok. Kiedy zbliżysz się do nich na odległość około 50 metrów, uciekają, najczęściej wzdłuż odcinka rzeki, dzięki czemu za chwilę najprawdopodobniej spotkamy je ponownie. Kiedy kilka lat temu płynąłem na packrafcie wypożyczonym do testów, stało się coś dziwnego. Podpłynąłem do zimorodka na odległość około 2 metrów, a ten nie uciekł. Pomyślałem wtedy, że ptak ten musi być chory lub bardzo stary. Potem sytuacja z zimorodkiem powtórzyła się i zacząłem zastanawiać się, czy nie ma to związku z zielonym packraftem, którym wtedy pływałem. Wtedy byłem przekonany, że zwierzęta nie widzą dobrze kolorów. Zacząłem to dokładniej sprawdzać i okazało się, że ptaki, a szczególnie zimorodki, bardzo dobrze rozróżniają barwy. Dodatkowo nawet zwierzęta, które nie dostrzegają dobrze kolorów, widzą ich intensywność i kolory typu niebieski, żółty czy czerwony w dużych ilościach nie są dla nich naturalne. Ostatnio, płynąc z kolegą na zielonych packraftach, również doświadczyliśmy zimorodka na wyciągnięcie ręki i to przy dwóch jednostkach. Z taką sytuacją na czerwonym czy żółtym packrafcie nie spotkałem się nigdy wcześniej w ciągu kilkuset spływów.
I właśnie ta możliwość obserwacji zwierząt z bliskiej odległości jest jedną z głównych przyczyn, dla której zdecydowałem się na zielony kolor w swoim packrafcie. I właśnie w dzisiejszym podcaście chciałem opowiedzieć Ci o tym, dlaczego warto posiadać zielonego packrafta, mieszkając i pływając głównie po rzekach i jeziorach w Polsce. Zacznijmy jednak od drugiej strony, kiedy kolorowy packraft będzie wskazany. Wtedy, kiedy zamierzasz pływać wyłącznie po białej wodzie i obawiasz się rozłączenia ze swoją jednostką. Takiego kolorowego packrafta łatwiej będzie znaleźć w dole rzeki niż packrafta w kolorze zielonym. Kolorowego packrafta również łatwiej zauważyć dla innych większych jednostek, na przykład dla barek towarowych, które mają dużą inercję płynięcia i pływają dosyć szybko. Jednak packraft nie jest stworzony do pływania po rzekach, na których pływają duże jednostki, a jeżeli zdarzy nam się płynąć w towarzystwie większych statków, możemy wyróżnić się za pomocą np. Jaskrawej kamizelki asekuracyjnej czy ratunkowej. W Polsce kolorowe packrafty wybierane są również przez pewien mit, który jest trochę sfałszowanym obrazem packraftingu. Kiedy wpiszemy w wyszukiwarkę słowo związane z packraftingiem, obrazy i wideo w dużym procencie zdominuje packrafting górski. To jest taki bardzo mylny obraz tej aktywności, a szczególnie w Polsce, ponieważ packrafting górski to zaledwie 1-2% spływów. Większość z nas pływa jednak przygodowo po rzekach nizinnych i jeziorach. Warto przypomnieć, że w Polsce mamy około 10 tysięcy jezior i rzek. I teraz możemy sobie zadać pytanie, ile jest trudnych odcinków górskich, na których mógłby się sprawdzić taki kolorowy packraft. I tak naprawdę te odcinki możemy policzyć na palcach jednej ręki i to przy wysokim stanie wody. Zresztą packrafting w swoim założeniu miał pomagać w docieraniu do niedostępnych miejsc i dopiero później zaczął być adoptowany do spływów typowo górskich. Oczywiście każdy może pływać jak chce i na czym chce, jednak ten mylny obraz packraftingu dla początkujących wprowadza trochę zamieszania. Część osób boi się packraftingu, ponieważ zdjęcie osoby w packrafcie, która wykonuje dropa z kilkumetrowego wodospadu, budzi skojarzenia typu fajnie, ale to nie dla mnie. Fałszywy obraz packraftingu, który nieco odstrasza początkujących, dopełnia tak zwane kogutowanie, które wynika z większej popularności relacji ze spływów, koncentrujących się na ilościach przepłyniętych kilometrów, trudnych sytuacjach czy pływaniu w bardzo dalekich miejscach. Takie artykuły i posty z dreszczykiem emocji budzą większe zainteresowanie niż relacja ze spływu łatwą rzeką. I właśnie algorytmy, które działają w sieci, promują również właśnie taki typ packraftingu. Jednak połączenie tego typu przekazu ze stwierdzeniem, że tylko to stanowi prawdziwą przygodę i wyprawę, może nieco zbić chęć do packraftingu osób początkujących, którym wydaje się, że packrafting to trudna aktywność dostępna tylko dla zaawansowanych kajakarzy.
Mam jednak dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość, ponieważ packrafting to bardzo młody sport, każdy jest w nim początkujący i cały czas odkrywamy w nim nowe rzeczy. Packrafting nie jest też jakimś elitarnym sportem dla wybranych, tylko jest również dla Ciebie, bez względu na poziom trudności, jaki chcesz sobie dostarczyć. Możesz pływać po małym jeziorze za Twoim domem albo wybrać rzekę, tak zwaną piątkę, czyli górską rzekę z bardzo wysokim poziomem trudności. Możesz też przepłynąć 1 kilometr, a później przez 5 godzin leżeć w hamaku. Moje dzieci pływały na packrafcie mając 4 lata, a sam mam nadzieję, że będę uprawiał packrafting, kiedy dobiję do setki. Nawet na bardzo łatwym spływie stajesz się kajakarzem, packraftowcem, zdobywcą i odkrywcą. Dlatego packrafting jest dosłownie dla każdego, a jeżeli ktoś twierdzi inaczej lub nie odczuwa przyjemności spływania na przykład po jeziorze lub zdobywania drugi raz tej samej rzeki, to jest to jakby prywatna sprawa tej osoby. I teraz po tym krótkim wstępie i wytłumaczeniu, że packrafting jest dla każdego, a spływy górskie stanowią tylko mały procent tej aktywności, możemy powrócić do dzisiejszego tematu i chciałbym przedstawić Ci argumenty przemawiające za tym, że warto wybrać packrafta w kolorze zielonym. Tak jak wspomniałem wcześniej, zielony packraft blenduje się z otoczeniem leśnym, co zmniejsza szanse na przestraszenie zwierząt. Przykładowo ptaki posiadają bardzo dobrze rozwinięte widzenie wielobarwne i przez co widzą wiele kolorów. Wilki, dziki, sarny i większość innych zwierząt leśnych w Polsce mają ograniczone widzenie kolorów, zazwyczaj widząc głównie odcienie szarości i niebieski. Jednak ich widzenie w odcieniach szarości jest zwykle bardzo wrażliwe, co pomaga im w orientacji w lesie i wykrywaniu zagrożeń. Dlatego nawet słabo widoczna czerwień może być dla tych zwierząt drażliwa. Warto również wspomnieć, że owady nie lubią zielonego, natomiast przyciąga je kolor czerwony. Kolejna zaleta zielonego packrafta to znacznie łatwiejsza możliwość ukrycia się przed ludzkim wzrokiem podczas dzikiego biwakowania, np. w lesie czy na wyspie. Taka jednostka zmniejsza również ryzyko przyciągnięcia uwagi osób poszukujących okazji do kradzieży. Badania psychologiczne wykazują, że zieleń jest kolorem kojarzonym z harmonią, równowagą i spokojem, co może sprzyjać redukcji stresu i poprawie nastroju. Dodatkowo zielony packraft stwarza przyjemne tło dla obserwacji przyrody. Kolejną zaletą zielonego packrafta jest fakt, że jednostki w kolorach np. czerwonej lub żółtej są bardziej podatne na odbarwienia, co prowadzi do szybszego utraty intensywności koloru. Jaskrawe kolory mogą być również wymagające w kwestii konserwacji, gdyż plamy i zabrudzenia są bardziej widoczne niż na ciemnych packraftach.
Zielony packraft ma również zalety w fotografii. Jako kolor o umiarkowanej jasności może zmniejszać odbicia słońca, co minimalizuje efekt prześwietlenia. Zielony wpływa również pozytywnie na estetykę zdjęć i filmów z podróży, gdyż nie staje się kolorem dominującym na leśnym tle. Wyjątkiem może być sytuacja, w której rzeczywiście chcemy pokazać packrafta jako taki główny obiekt. Kilka słów podsumowania. Kolorowe packrafty mogą lepiej sprawdzić się na białej wodzie i trudnych spływach. Ale nawet wtedy możemy wyróżnić się poprzez założenie jaskrawej kamizelki asekuracyjnej czy odpowiedniego kombinezonu. Natomiast zielone packrafty znacznie lepiej wpasowują się w przyrodę, przez co nie są drażliwe dla zwierząt i umożliwiają lepszą ich obserwację. Dzięki zielonym packraftom możemy zachować dyskrecję podczas np. leśnych biwaków. Dlatego jeżeli nastawiasz się na obserwację przyrody i leśne przygody, polecam packrafta w kolorze zielonym. Na koniec tego podcastu chciałbym wszystkim przypomnieć, że mamy wiosnę. Jest to jeden z najlepszych okresów do pływania na packrafcie. Po pierwsze mamy jeszcze wysoki stan wody, czyli nawet te mniejsze rzeki dalej są dostępne i nie są one porośnięte roślinnością, która przeszkadza nam w spływie. W lesie nie mamy jeszcze praktycznie komarów, no i one nie przeszkadzają nam w spływach czy w trekkingu, kiedy wracamy przez las do miejsca rozpoczęcia spływu. Na szlakach kajakowych odbywają się co prawda już pierwsze spływy, ale są one bardzo nieliczne, w małych grupach i też będzie bardzo mało osób, które będą ci przeszkadzały. I kolejnym argumentem za tym, że warto wybrać się właśnie teraz nad rzekę, jest fakt, że wszystko zaczyna kwitnąć. Dlatego jeżeli jeszcze nie zacząłeś sezonu packraftowego, a wielu z nas pływa cały rok, to zachęcam Cię, żebyś właśnie zrobił to teraz. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na szlaku. Cześć!